Witajcie moi kochani. W tym filmiku będziemy pokazywali, jak zrobić ładne przeróbki pet shopów. Zapraszam. W tym filmiku będą porady dla początkujących młodych artystów, jak to można nazwać, oraz na końcu będę pokazywała moje własne przeróbki. Zaczynajmy! Pierwsza rzecz dla początkujących. Nie malujcie na początku popularsów, nie wiem, jamników, shorthairów, spanieli, no bo jeśli je na przykład zniszczycie, to później będziecie płakać i będzie wam ich szkoda. Najlepiej zacząć od podróbek. Rada druga, także ważna. Malujcie całego pet shopa na jeden kolor, później dopiero dodajcie dodatki, bo jeśli będziecie malowali dodatki na samym początku, to możecie innymi farbami je ubrudzić. Rada trzecia. Jeśli chcecie zostawić jakieś części u pet shopa, na przykład oczy albo uszy, których nie chcecie pokolorować, obklejcie je najlepiej plasteliną. No i rada ostatnia już, czyli piąta. Jeżeli chcecie malować włos pet shopa, który ma włosy, ja tak to nazywam w każdym razie, to pomalujcie je puderem do twarzy, bo kiedy pomalujecie je farbami, to posklejają wam się i nic z tego nie wyjdzie. No i teraz będziemy pokazywali moje własne przeróbki pet shopów. To jest moja pierwsza przeróbka konika. Wygląda tak.
Ta druga przeróbka to jest owieczka. Wiem, że owieczki niezbyt się kojarzą na czerwono, ale ja zawsze chciałam mieć takiego owieczkę demona. No i oczywiście moja najnowsza przeróbka. To ten ptaszek, który był modelem w tym filmiku. Uwaga! No i oto ona. Przemalowałam ją z nim takiego fioletowego na błękitny. Pomalowałam jej na różowo pazurki i skrzydełka oraz ogonek, dzióbek i tutaj zrobiłam jej takie serduszko na czole. To też miało być serduszko, ale wyszła flamka. Z tyłu farba trochę odłazi, ale to jeszcze się dopracuje. No, to są moje trzy podróbki. Podróbki, przeróbki. Napiszcie w komentarzach, jak mógłbym mieć na imię i czy używać je w tym serialu Bravery. Uważacie, że najładniejszy jest ten tutaj konik? Wyślijcie komentarz z literą A. Jeśli uważacie, że ta owieczka jest najładniejsza, wyślijcie komentarz B. Jeśli uważacie, że ptaszek jest najładniejszy, wyślijcie C. I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia!